Ziewałam. Tak jak mówiłam wczoraj na y, TikTokowym live'ie wieczorem, dzisiaj będę robić vloga. Mam zamiar trochę posprzątać, uprać pościel. Tak jak mówiłam, bardzo często robię to co tydzień. Staram się przynajmniej, chociaż nie jest łatwo, bo trzeba zdjąć prześcieradło z tego ciężkiego materaca, ale trzeba, czysta, pachnąca pościel to jest plus dziesięć jakości do spania. Widzę, że słońce to wychodzi, to się chowa. Ja mam taki głos, trochę jestem, nie wiem, przeziębiona. <laughs> Co, co się dzieje, nie mam pojęcia. I co? Zapraszam Was na comfort vloga, zostawcie łapkę w górę i, i lecimy z odcinkiem. Chciałam powiedzieć, zostawcie serduszko, bo wszędzie się, wiecie, zostawię serduszka na YouTubie. Łapki w górę. Mam... O nie no! Mam inspirację na chwilę takiej pogadanki, bo y, kończę moją szklankę wody poran... O, o, co to? O, co to? <laughs> Sorry, musiałam to do mojej mamy wysłać normalnie, bo ona zawsze wrzeszczy, że tylko siedzisz i na mięśnie napinasz, ale kiedy ja lubię, kiedy ja lubię. Dobra, nie, teraz nie napinam, tylko chciałam łańcuszek poprawić. Wiecie co? Wczoraj dodałam rolkę do Insta i to nie jest zwykła rolka. Ja chcę, żeby moje rolki ewoluowały, żeby były coraz lepsze i dodałam Wam na Instagramie pierwszy raz w życiu chyba w ogóle relację z łzami w oczach. Tak mi się wydaje, że nigdy tego nie pokazywałam. I dostałam bardzo, naprawdę bardzo dużo wiadomości i pozytywnych, i negatywnych. Mama do mnie zadzwoniła, musiałam dać jej kosza. <laughs> I pojawiło się dużo pozytywnych i negatywnych komentarzy. I negatywne to były w stylu, no ale ty masz problem, ludzie mają gorsze problemy, influencerów, bla bla bla. Ale tu nie chodzi o to, że to jest problem influencerów czy jakiś koniec świata, tylko chodzi o to, że ja jak coś robię, wkładam w to sto procent swojej energii albo nie robię wcale i daję... Yy, chcę zrobić po prostu jak najlepiej, bo po prostu lubię to robić i to jest moje całe życie. Od zawsze tak naprawdę. Więc wiadomo, że to jest problem, jak nie wyszło tak, jakbym chciała. Ja się czuję gdzieś tam w środku artystą mimo wszystko, przez to jak odczuwam właśnie takie rzeczy i jak patrzę na niektóre rzeczy. Więc po prostu logiczne, że chcę, żeby to wyszło jak najlepiej, a nie, że po prostu no, że to rolka i ma mieć dużo polubień. Po prostu sam efekt końcowy dla mnie ma być top of the top, żeby zaspokoić mój głód, głód artysty. Patrzę właśnie w okno, bo tam na samym czubku drzewa, by wam pokazała, ale będzie widać widok z okna, więc nie. Siedzi taki ładny ptaszek.
Jest wszystko dobrze, to jak to można mieć dobrze? Nie pokazujesz y, dobrych i złych emocji, pozytywnych i negatywnych, pokazujesz negatywne to, ale faktycznie masz problem, jakbyś co najmniej, nie wiem, nogę złamała. Jak chcę pokazać prawdziwą emocję i taką, i taką, to ją pokażę. I dla mnie to jest problemem, a dla kogoś innego coś innego będzie problemem. I znormalizujmy to, bo to jest bardzo toksyczne w ogóle, jak ktoś ci mówi, o, co to za problem, ludzie mają gorzej. To jest bardzo, bardzo toksyczne i wiem, że rodzice często tak mówią, że inni mają gorzej. Dla ciebie skala problemu jest w takim momencie, a dla kogoś innego jest w innym. I to jest normalne i znormalizujmy to. Teraz będę wrzucać białe pranie i chcę je wrzucić z białym prześcieradłem, więc żeby mi te rzeczy w pralce i w prześcieradle nie zginęły, to wrzucę sobie w taki woreczek. On jest z Pepco. Bardzo fajne rozwiązanie. Polecam. Piorę w nim też staniki i skarpetki sobie trochę zapiorę takim mydełkiem z Rossmanna. Domu się nazywa. I ja zawsze jeszcze do białego prania, ja jestem taka perfekcyjna pani domu, nie śmieję się, ale do białego prania zawsze wrzucam jeszcze sodę oczyszczoną. Jest, słuchajcie, zestaw mistrza. Jakoś tak dzisiaj miałam ochotę na placuszki bananowe, których bardzo dawno nie jadłam. E, z masłem orzechowym posypałam sobie cynamonem, bo tak bardzo lubię cynamon do wszystkiego. Zaraz sobie wypiję kreatynę, woda, herbata i no. Nagrałam też Wam na TikToka unboxing takich e, wiralowych rzeczy z TikToka i myślę, że jakoś na Insta zrobię konkurs, bo szczerze to mm, powtarzają się te rzeczy. Niektóre mam, na przykład, na przykład ta Vinyl Ink, więc no druga jest mi po prostu niepotrzebna, bo nigdy aż tylu pewnie ich nie zużyję, ale na przykład jest tu podkład, serum przeciwzmarszczkowe, witamina C z Garniera, jest podobno bardzo, bardzo dobra. Mm, oraz ten tusz Sky High, ja też mam ich chyba ze trzy już, także, e, także tak. I coś takiego, co podobno ma dać efekt laminacji brwi, z tego co wyczytałam tutaj. Ręka mi się trzęsie, wiem. Jestem bardzo ciekawa, może przetestuję na TikToku. Jeżeli chcecie konkurs, to dajcie znaka, zostawiajcie łapkę w górę i jakoś niedługo na pewno się pojawi, bo naprawdę mam dużo ostatnio fajnych kosmetyków, którymi się mogę z Wami podzielić. Malowałam się troszeczkę, bo <clears throat> miałam w planach wybrać się, żeby nagrać rolkę. Tylko właśnie ta rolka musi być na zewnątrz nagrana, znaczy najlepiej, żeby była. Muszę znaleźć jakiś wysoki budynek. Jest już prawie godzina piętnasta, <laughs> więc nie bardzo mam na to czas, żeby znaleźć, dojechać i nagrać i żeby jeszcze, żeby jeszcze było jasno. Chyba nici, więc po prostu dzisiaj będę taka piękna pomalowana. Znaczy pomalowana. Podkładu jakby nie mam, ale wiecie, tak delikatnie usta, brwi, trochę cieniem kreskę, nawet rzęs nie malowałam.
A zresztą znowu dostałam taki spadek i zjazd <laughs> chęci. Ale nie no, mówię, głównie to dlatego, że, że trochę za późno, żeby wyjść z domu i, i dojechać jeszcze do jakiegoś miejsca, którego nawet jeszcze nie mam, bo nie wiem, gdzie bym mogła to nagrać. Ja też nie chcę, żeby mi się ludzie tam kręcili. Wiadomo, to musi być miejsce, gdzie jest budynek, jest wysoka ściana, ale nie ma ludzi mimo wszystko, bo będą mi tylko przeszkadzać i utrudniać, jak to ludzie. Przydałoby się podjechać też do Lidla na jakieś zakupy, ale też średnio mi się chce, jakaś taka zmęczona jestem. Ale myślałam, żeby pojechać do Action. Zobaczymy. No więc tak jak mówiłam, piękna, wyszykowana. O, jak się cieszę, że się winda zepsuła i już nie gada, które piętro, bo tak mnie to wkurzało. E, jadę do Lidla, jadę, zatankuję samochód. No, jakoś tak mi się spać chce. Rozpadał się trochę deszcz, także nawet dobrze, że nie wyszłam z domu nagrywać, bo nic by z tego nie było. Przyjechałam do Action, bo dawno mnie nie było i chciałam tutaj kilka rzeczy zobaczyć. Kupić może płótno. No, jak coś ciekawego będzie, to na pewno wam pokażę. Jaki wiatr po prostu, mówię wam, masakra, jakieś apogeum jest na zewnątrz. Ale dobra, kupiłam, także pokażę wam w domu. Mam nadzieję, że mi się to uda, co chcę zrobić i no. Dobra, słuchajcie, jestem w domu, więc pokażę wam, co kupiłam w Action. Może nie będę robić już haulu tych spożywczych rzeczy, ale kupiłam płótna i tutaj w zestawie są aż trzy, więc fajnie, bo takie duże. Miałam kilka pomysłów, co chciałabym zrobić, więc są takie. Mam nadzieję, że się nadadzą. To są moje pierwsze płótna takie, więc się za bardzo nie znam. Ja wiem, że najlepiej takie rzeczy to pewnie kupować w jakichś sklepach malarskich, tego typu rzeczach, ale ja nie maluję profesjonalnie na razie, więc tak wiecie, amatorsko sobie po prostu kupiłam for fun. Kupiłam też taki zestaw e, takich bardzo dużych pędzli. dwanaście pędzli. Taką e, paletkę na farby. Kolejne farby e, akrylowe w takich kolorach, no widzicie w jakich. Będą mi potrzebne takie duże, bo mam plan na coś takiego, co, do czego jest mi dużo kolorów, znaczy nie dużo kolorów, tylko po prostu duża ilość potrzebna, więc mam też takie trzy kolory akrylowych, dobrze mówię akrylowych w ogóle farb. Jedna taka w kolorze brzoskwiniowym, tak jest napisane, jedna czarna i biała.
I tak właściwie do tego, co chcę zrobić, to była mi jeszcze potrzebna różowa, więc wzięłam taki o zestaw. I jeszcze kupiłam takie coś, nie wiem jak to się robi, to się nazywa akrylowe medium do techniki pouring. Czyli to jest medium uzupełni... To jest medium upłyniają... Up... Co? Upłynniające, czyli że e, idealnie do tego, co chcę zrobić, czyli mieszam z farbką, jeszcze nie wiem jak i z jaką ilością e, i to się robi bardziej płynne i właśnie to się przyda do tego, co chcę zrobić, więc takie coś kupiłam i jestem very happy.